No tu spójrz na mnie. No patrzysz uważnie?
Oczywiście.
No nie widzisz?
Pewnie, że widzę.
Co ja mam tutaj?
No widzę.
Smycz od Irokeza.
No oczywiście.
I etui od Irokeza.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję.
Nie ma za co.
Ty dobrze wyglądasz.
Sprawia się?
Bardzo.
Dobrze wyglądam?
O! No, mogę ci pokazać.
Bo nie biorę bardzo...
Zobacz, jak mi ktoś wytrąci telefon z ręki, to się stanie tylko coś takiego.
No i widzisz, no elegancko.
Widzisz? O, i proszę bardzo. Trochę się przybliżyło, ale się, ale się nie stukł.
Pomyśleli. Tak. To chodź, przejedziemy się.
To gdzie mnie zabierasz teraz? A powiedz mi, bezpieczna to będzie podróż po nocy Berlin?
Tak. Oczywiście.
A daleko jedziemy?
Nie.
I na gapę jedziemy?
Jak chcesz, mogę ci, mogę, może, mogę ci bilet dać, bo mam.
Eee.
Ale o tej porze nie potrzeba.
Dobra.
A co chciałem mówić? Marzenie się spełniło?
Marzenia się, jeżeli chodzi o Amerykę. No wiesz co, ja już kiedyś byłem w Ameryce, ale tak, oczywiście masz rację.
A powiedz mi taką jedną rzecz, jak tam w Ameryce?
Stary, bieda aż piszczy.
Co ty gadasz?
Bieda, pluskwy, prusaki.
A druga rzecz, na temat tak bezdomnych, dużo bezdomnych?
Bardzo dużo. Tylko tam jest troszkę...
I, a jak, jak prosperują, tak jak tu, czy biedniej?
No wiesz co, tam jest taka dzielnica Kensington w Filadelfii.
No?
No to tam jest skrajne uzależnienie.
Aha, aha.
Takie, jakiego nawet chyba ty, mimo tego, że ty też jesteś uzależniony, to ty chyba takich klimatów nie znasz, wiesz?
No, no. Aha. A co chciałem mówić? Drugi raz mnie pytałeś, że dobrze wyglądam.
Tak.
No, no, zacząłem zmiany robić swoje, Jacek, i dlatego, wiesz.
A na czym te zmiany polegają?
Kurczę, trochę zły jestem, bo teraz już w poniedziałku miałem, miałem mieć tabletki, ale lekarka mnie nie przyjęła, odrzuciła.
A dlaczego?
Dasz radę szybciej?
No bo, stary, ty się, ty się martw, żebyś ty zdążył, a nie ja.
No po prostu słuchaj, zdenerwowałem się tym, że słuchaj, lekarka zamiast na mój temat gadać i o moich problemach, to ona się zainteresowała Martą. Dlaczego Marta mi pomaga, skąd Marta mnie zna, a dlaczego Marta to, a dlaczego Marta to, rozumiesz?
No ale to chyba dobrze, że ktoś ci pomaga.
No tak, oczywiście. O to chodzi. No i odrzuciła, ale Marta wymyśliła, że wrócimy z powrotem tam, gdzie żeśmy byli, do początku, do wyjścia.
Aha.
No i żeśmy wrócili, te kobiety wszyscy zdziwieni, że nie przyjęła.
Aha.
Pierwszy raz.
Rozumiem.
No i wiesz, no i nowy termin mi dała, gdzie indziej lekarza i teraz w poniedziałek idę i już podejrzewam, że będzie stuprocentowo będę miał, nie? A tak w ogóle <clears throat> ci powiem, zmniejszyłem ilość.
Aha.
I druga rzecz jest tego typu, jak zmniejszyłem ilość, boli strasznie, nie?
Boli cię wszystko.
Ło. Ale jakoś trochę tak, trochę tak, jakoś idzie, nie?
A psychicznie ogarniasz to?
Powiem ci, że tak. I powiem ci coś takiego, teraz Dwa dni do tyłu dostałem metadon od kolegi, potestował mnie i brałem go rano. Nic innego, tylko metadon. O piątej rano go wziąłem.
Mhm.
Uwierz mi, Jacek, powiem coś takiego. Jak to będzie miało takie działanie, jak ten metadon, co ja wziąłem, nie? To ja to zostawiam, za przeproszeniem.
Poznałem...
Stary, ja byłem tak, obudziłem się i tak. Nic nie czułem, że coś potrzebuję. Z humorem, rzeźki, w ogóle energia, wszystko.
Aha.
A jak na przykład rano wstanę i to wezmę, to i tak jestem taki, wiesz, przygnębiony to. A to całkiem inaczej w ogóle działało, wszystko całkiem inaczej, pozytywnie, maksymalnie, nie?
Poza tym bez bólu, nie?
No i powiem ci, jakieś pięć godzin bez bólu, nie? Po pięciu godzinach zaczęła noga ten, nie?
Posłuchaj, poznałem kolegę na Greenpoincie, właśnie w Nowym Jorku, na Brooklynie, który był przez bardzo wiele lat uzależniony, a za dwadzieścia, wiesz?
No. Mhm.
I w końcu dzięki metadonowi odszedł. On jest ciągle na metadonie, ale już parę lat jest na programie metadonowym i on mówi do mnie tak: słuchaj, teraz nie wiem, po co brałem.
No, no, no.
On teraz nawet tego nie, nie rozumie, po co to brał, rozumiesz?
Tak.
Tylko tyle, że jest ciągle na metadonie.
No dokładnie.
Także co, to mówisz, że tego nie wydasz, tych od Sławka?
Nie, nie, ja to będę się trzymał.
Na pamiątkę. Ty może sobie wytnij tego prezydenta, tu sobie włożysz za te, wiesz. No. Kiedyś to pamiętałem, jakiś... A to Jefferson.
Pomyślę, pomyślę.
Tak, nie, Jackson. Jackson, no dwudziesty jest Jackson.
Pomyślę. I wiesz. I powiem ci, że naprawdę, naprawdę zdziwiłem się, nie?
No to dobrze.
I ci mówię, jak to będzie tak jak takie działanie, to ja jestem za, nie? Naprawdę. A druga rzecz jest tego typu, że po prostu zniechęca mnie już to. Już mnie ZNUDZIŁO to. Nie chce mi już się nic.
A jak twoje stopy?
Powiem ci, bolą, bardzo bolą, nie? Bardzo bolą. Ale jak dostanę metadon, to idę do szpitala, nie?
Aha.
Dlatego się nie boję.
Ale rozumiem, że mniej razy w ciągu dnia chodzisz do kibelka.
Oczywiście.
To to i stopy powinny być lepsze.
Stopy lepsze, ale bolą.
A, rozumiem.
A jest gorąco.
Aha.
A jak jest gorąco, to wiesz, to wszystko się... Wiesz, o co chodzi.
Mówiłeś o tym, że jak odchodzisz, to masz mniejszą śmiałość do kubeczka. Czy to tak rzeczywiście teraz jest, że mniej zarabiasz?
Tak. No oczywiście. Powiem ci, jak ja bym miał zarabiać tak, jak teraz zarabiam, z jakieś dwa miesiące do tyłu, nie? To nie ujechałbym. Mi się nie chce. Nie chce mi już się.
Bo nie masz motywacji, bo nie masz po co.
Tak. Mi już się nie chce, rozumiesz?
Aha.
Mnie już to ZNUDZIŁO. Tak ci powiem. I mi już się nie chce. Ale muszę jeszcze, rozumiesz? Muszę, bo nie mam nic. I wiesz.
A czy Marta też myśli o tym, żeby cię ściągnąć z ulicy? Marta i Kacper?
No oczywiście, oczywiście. Oczywiście.
I jest jakiś plan?
No pomału coś tam się ten...
To dobrze by było
Mam jeszcze jedną koleżankę z Holandii, psycholog. Bardzo ją pozdrawiam.
przed zimą.
Bardzo dobra przyjaciółka, naprawdę.
To dobrze, warto by było przed zimą, wiesz, coś z tym zrobić.
Tak i tak, powiem ci coś takiego, nie? Na, na pewno zima już nie będzie spędzona na ulicy, nie? Żeby nie wiem, co miało być, nie? Ja zimy już na ulicy nie spędzę, nie? Już sobie to powiedziałem sam, nie?
A jak to w tej chwili jest? Jesteś sam na ulicy, czy z Patrykiem ciągle?
Powiem ci tak. Można powiedzieć, że już jestem sam, ale no gadam z nim tam od czasu do czasu, się z nim składam, ale już...
Ale on ciągle jest tam gdzieś koło ciebie, tak?
Tak, no jest, ale już mi nie obchodzi, wiesz o co chodzi?
Rozumiem.
Już mam gdzieś, nie?
A czy on też robi jakieś postępy? W...
No, z powrotem idzie na terapię, nie?
Rozumiem. Czyli coś się dzieje?
No coś się dzieje, ale mnie nie obchodzi, nie? Już on, nie?
Bo ja widzę, że ty masz też amerykańską koszulkę, stary.
Czemu?
No masz U S A tutaj na ramieniu, Wyoming, wiesz.
No, słuchaj.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy to jest prawie rok twojego urodzenia.
Stwierdziłem, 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 że wracasz, to wiesz.
Aha, to jest koszulkę zainwestowałeś.
<laughs> Zainwestowałem, aż osiem euro. <laughs>
Czy ty czujesz, że ty masz lepszy nastrój? Ja cię nie poznaję normalnie.
Tak, powiem ci, że tak, nie? Naprawdę, uwierz mi, że to, co będzie, nie? Tylko, że będę sobie popalał, nie? Jeszcze, nie? To będzie dobrze, nie? Uwierz mi, Jacek. Więc brawo, nie? A mam przyjaciółkę, naprawdę serdeczną przyjaciółkę, która naprawdę bardzo, bardzo ją pozdrawiam, nie? Wiem, że jak będę miał tabletki, na pewno ona nie pozwoli na to, żebym siedział na ulicy.
Aha.
Na pewno nie pozwoli, żebym siedział na ulicy, na pewno będzie zaraz coś wynajęte, jakiś lokum.
A jak sobie teraz czas organizujesz? Bo jak rozumiem, masz go też troszeczkę więcej, tak?
Chodzę sobie, butelki zbieram pomału, wiesz, na lolki chodzę do parków, nie, trochę posiedzę. Staram się też dużo nie chodzić, wiesz, bo bardzo ten, stopa się zrobiła, że od spodu się zaczęły robić te i wiesz, i boli odciski, nie? I staram się dużo nie chodzić.
A buty ciągle masz te same, one się jeszcze nie, nie zużyły się, to ciągle są te same.
No oczywiście, tak. Nie. Nie zużyły się.
Ja powiem ci, że ja do tej Ameryki swojej to wziąłem kiepskie buty, nie?
Ja to w ogóle, ja to w ogóle patrzę na ciebie i jak patrzę...
Zobacz. Zobacz, ja muszę tak chodzić, stary.
Dobra, dobra. A co się stało?
One, bo one są dobre, wiesz, żeby do kościoła w nich pójść. Znaczy ja do kościoła nie chodzę, nie?
Ale co?
No niewygodne, jak się założy napięte, to niewygodne.
Tutaj czy ten? A jaki ty masz numer buta?
czterdzieści cztery. Także muszę zagniatać, żeby, wiesz...
Nie wiem, jak wrócimy, to zobaczymy, może ci dam w prezencie. Ale czterdzieści pięć.
Ty, tutaj oddawania prezentów to ja jestem.
Jacek, proszę cię, słuchaj mnie. I powiem ci, że naprawdę fajnie się czuję, wiesz? Naprawdę, całkiem sam, sam to zauważyłem.
To dobrze.
I po prostu sam to zauważyłem i powiem ci, że samego mnie to zachęciło, żeby taki być.
Dobrze by było sobie znaleźć jakieś takie nowe zajęcie, które by ciebie wciągnęło, nie?
Tak, ja sobie znajdę. Na razie, na razie, na razie ci powiem, Jacek, szpital, na razie noga, nie? Na razie noga.
A to boli?
No, wiadomo, nie?
Teraz bolą zęby?
Wysiadamy.
Wysiadamy.
Wszystko będzie boleć.
Hmm.
Ale powiem ci, tak jak żem i tak jak sprawdzam.
O, zobacz, zobacz jak ja chodzę. Ja mam zagniesione po prostu pięty.
<laughs> No słuchaj, jakbym z Ameryki pół drogi na nogach szedł, też bym tak szedł.
No widzisz, no, z Ameryki na bosaka, no.
No, to wiesz. Dobra, poczekamy chwilę, nie?
Wyłączam.
Tak.
Szpinakstrasse, kto oglądał wcześniejsze filmy, to wie, o co chodzi. Tomek właśnie dzwoni do Marty i załatwiają sprawy związane właśnie z takim powolnym wychodzeniem z tego uzależnienia. Jeszcze mu nie dopiąłem mikrofonu. Właśnie chciałem powiedzieć a propos tego Szpinakstrasse, że jedna z korzyści tego mojego filmowania to jest taka, że poznaję coraz lepiej Berlin. No, mam taką duszę obieży świata i już po prostu wiem, jak tutaj wygląda na zewnątrz, tam na górze. Wiem, że można pojechać w inne części Berlina. Ogarniam Berlin coraz lepiej.
Jestem zadowolony całkiem.
Jesteś już zadowolony, Tomku, tak?
Tak.
Zobacz na godzinę, jest godzina dwudziesta druga za minutę.
Dokładnie.
Ja ruszam od ciebie najpóźniej dwunasta piętnaście.
Okej, nie ma sprawy.
Najpóźniej.
Jedziemy do mnie.
No dobrze, oczywiście, bardzo chętnie.
No.
Natomiast mam jeden kłopot, bo nie mam na podróż wodę. Czy jeszcze o tej godzinie gdzieś kupię wodę?
Tak, kupimy. Koło mnie tam.
Tak?
No, w nocnym. Kupi, bo ja też będę szedł.
Bo to, a jest tam nocny, tak? To dobrze.
Tak.
A może jeszcze kawkę można wypić o tej godzinie?
Też można tam.
O! To w takim razie zapraszam na kawę.
No to pójdziemy. Przecież McDonald's do pierwszej w nocy otwarty.
A to nawet nie wiedziałem, że tak długo tutaj McDonald's pracuje.
No, se tam możemy siąść przy stoliku.
Mhm.
No, jadę ten, jutro za tym, za metadonem, wiesz?
Bo rozmawiałeś przed chwilką z Martą,
Tak, gdzie mogę kupić? <clears throat> Na jakiej stacji? Jadę, powiem ci, Jacek, jak żem poczuł to, co poczułem dwa dni temu, naprawdę rano, całkiem inaczej. Co ty, to ja wolę.
że może być fajnie, że może być normalnie.
No, ja i rzeźki, zadowolony, humor. Marta aż nie wierzyła, jak z nią zacząłem rozmawiać, nie wiedziała, co się dzieje, nie?
Ty, ja wiesz co, ja powiem ci, powiem ci taką jeszcze jedną rzecz.
I energia, i to.
Ja się nie znam w ogóle na chłopakach, wiesz, ale mi się to wydaje, że ty po prostu, kurde, też tak wyprzystojniałeś.
Nie wiem.
No to ci mówię.
Już to nie je, poczekaj, daj mi miesiąc jeszcze.
Bo był taki moment, słuchaj, że byłeś już naprawdę.
Daj mi miesiąc.
Tak jak ty żeś mi kiedyś od dziadków wyzywał, to ja ci teraz mogę powiedzieć, że był taki moment, że już żeś był dziadek.
<laughs> No i zobacz, i ty przyjechałeś pewnego dnia i już nie jesteś dziadek.
No widzisz.
No i przyjedziesz pewnego dnia, ja też nie będę. Mam świadomość tą stuprocentową, że lokum będę miał na bardzo szybko.
No to super. Ale wiesz co, patrzę z podziwem na te twoje buty, dlatego że one są bardzo wytrzymałe. No, ty łazisz po tym Berlinie trochę.
Powiem ci, że może nie jest tak wytrzymałe, jak ja dbam o nie.
Ale to są ciągle te same, bo ty mówisz, że masz dwie pary.
Tak, to są te same, cały czas te same.
A drugą parę masz cały czas też.
Mam cały czas.
Aha. Czy mi się wydaje, czy ona jest z tyłu rozpruta? Nie.
Jest troszkę rozprute już, jest.
A troszeczkę rozpruta jest.
No cały czas w nich chodzę tyle czasu.
Ale to już ile? Ty ze trzy miesiące w nich chodzisz, jak nie lepiej.
Ale to, to już nie ma znaczenia, to już się kończy, już nie będzie ich.
To już ich nie będzie.
Oby.
Jakieś ci powiem, do piętnastu dni maksymalnie.
Słuchaj, muszę ci jeszcze powiedzieć jedną rzecz a propos tego kolegi z Greenpointu.
No.
Mówiłem ci o nim, że powiedział, że nawet nie wie, po co to brał, nie?
No.
On miał też bardzo poważne zmiany w swojej tej tkance skórnej, bardzo głębokie. On miał na rękach, takie jak ty na stopach.
No. No, no, no.
Pokazywał mi to. Powie, pokazywał mi i mówił, i mówił, powiedz Irokezowi, nie?
No ja też tu na ręce przecież to miałem.
I on z tego zupełnie wyszedł.
No. No, no.
Wszystko się pogoiło, wiesz.
Spokojnie. Ja zrobię to samo. Jacek, od poniedziałku do, do dzisiaj, do wczoraj mamy cztery dni.
No.
Przez trzy dni każdego wieczoru bym się spalił. Bym się spalił. Każdego wieczoru. Zasypiałem z papierosem, gdzie budziłem się i papieros był tako, pół papierosa tak, z moją ręką, na śpiworze.
Mhm.
I taka mała tylko dziurka i zgaszone. Gdzie śpiwór maksymalnie się topi. Trzy razy.
A pamiętasz, jak żeś opowiadał na filmie o tym twoim koledze ze Słubic chyba, który się spalił?
No.
Jak on miał na imię?
Zobacz. Czekaj. Jak on miał? Ja zapomniałem na G. Gerard.
Ge- Gerard.
Tak, ale nie dawaj mi o tej godzinie takich, żebym myślał o czymś.
Zagadek. Okej, dobra.
Żebym myślał.
Ale to się zdarza w każdym razie. Jak ktoś pali papierosy, to do snu to się może spalić.
Jacek, tyle miałem, tyle już miałem rzeczy, gdzie naprawdę każdy, kto by zobaczył, by powiedział, że to jest niemożliwe. Uwierz mi, nie? Ja powinienem już być dawno.
Ale to się nie... Ale to się nie nauczyłeś za pierwszym razem, żeby tego nie robić?
Dobrze. Dlatego ci mówię. Coś jest, ja z tym kończę i coś będzie dobrze. I będzie dobrze. Pamiętaj, że nagrywać będziemy, na pewno będziemy nagrywać.
To już twoja decyzja, ja się tam nie będę wiedział.
Abyś ty chciał.
Spokojnie.
Abyś, ja będę na pewno, bo ja to wezmę sobie jako pracę wtedy, bo na pewno nie będę mógł dosyć długo pracować. Tak?
A ten przychód, który jest,
A ten przychód, ten przychód mi starczy naprawdę.
jest dla ciebie satysfakcjonujący.
Do tego butelki troszkę sobie posiedzę od czasu do czasu.
No tak.
I wiesz, także nie będzie problemu.
Tomku, a co takim głównym impulsem jest do tego, żeby się żegnać z tym?
Żeby się z tym żegnać?
No.
No po prostu wiem, że to, co potrzebuję, to mam, nie? Lokum, wszystko mam. To, co potrzebowałem, dlaczego nie mogłem tego zostawić?
Czy po tylu latach tego uzależnienia organizm jest zmęczony?
Na pewno, nie? Na pewno będę chorował, nie? Na pewno będę... Na pewno, nie? Przecież to jest normalne, no. Jacek po tylu latach na ulicy, bez chorób, spanie, to wszystko.
A może to by się należy jakaś renta tutaj w ogóle, wiesz?
Co?
Może ci się...
Renta?
Renta, no.
No jakbyś mi ty dał. <laughs>
Ty tak mówisz co, żebym powtórzył, renta. Masaż na twoje serducho, tak?
Żebyś ty mi ją dał.
Nie, słuchaj, powiem ci, że w Ameryce osoby uzależnione mają rentę.
Powiem ci, Jacek, ja nie potrzebuję, dam sobie radę. Uwierz mi. Dam sobie radę. Tyle lat dałem radę na ulicy i nie, i nie będąc na niej dam radę. Powiem ci, że przygotu- przygotowuję się do tego, nie, że będą choroby, będą bóle, wiesz. Ja sobie zacząłem robić to do przodu, co może się wydarzyć, nie? Co może być, nie? Jaki ból, jakie co i wiesz. I sobie kombinuję, żeby tam, żeby to już mieć i zapobiegać, nie?
Dobrze by było też, żeby środowisko zmienić, żeby odbić od tych klimatów, nie?
No na pewno tutaj nie będę, nie?
Bo tu ci się wszystko kojarzy.
Zastanawiam się, nie, zastanawiam się gdzieś nad jakąś wioską może by mi się udało. Gdzieś wynająć.
E, chciałem coś powiedzieć, ale to byłby głupi żart. W Polsce mamy dużo pięknych wiosek, łąk,
Dziękuję. Dziękuję. W Polsce bym nie musiał wynajmować.
<laughs> może góry
Nie, w, Pol- w Polsce mam, jak, jakby co. Lokum, w każdej chwili.
z piętrową pryczą.
W każdej chwili, tak. Dziękuję. I wiesz. Powiem ci, że myślałem o wiosce, a dlatego, że ogródek czy co, wiesz o co chodzi? A to jak ja na wiosce mieszkałem, wiesz.
No tak, bo to też może tam mógłbyś jakąś pracę wykonywać,
No tak, dokładnie, a druga rzecz, jak już to, jakbym miał iść do pracy, to będę uprzedzał, nie, pracodawcę, jakie jest moje te, nie?
że jesteś uzależniony.
Nie, jakże jestem?
Uprzedzał, że co uprzedzał? Zrozumiałem, że uprzedzał, że jesteś uzależniony.
Że co? Że tyle czasu nie pracowałem.
A że tyle czasu nie pracowałeś.
Że żyłem na ulicy.
Czyli nie, nie będziesz tego ukrywał.
Jacek, Jacek, ja nie będę tego ukrywał, ale ja z jednej strony na, na mnie to jest, to będzie lepiej, jak nie będę tego ukrywał.
Bo?
Przecież to będzie zmęczenie, to będzie wszystko wychodzić ze mnie.
A rozumiem.
No co ty?
Czyli będziesz liczył na taką taryfę ulgową trochę z tego względu.
Jacek, słuchaj, wszystko pomału. Wszystko pomału. Jacek, ja nie jestem w stanie pięciu metrów przebiec.
Tak, ja dzisiaj widziałem, jak ty biegniesz. Po tym metrze, jak żeś biegł.
Jacek, jak ci mówię, to ci mówię poważnie.
Ja za tobą nie mogłem nadążyć. A po schodach to żeś nie biegł?
Jak ci mówię, to ci mówię poważnie, Jacek.
Ja myślę, że ty się pieścisz sam ze sobą, stary.
Na czym?
Pieścisz się sam ze sobą.
Czemu pieszczę?
No, że taki wiesz, to nie potrafię, tam nie umiem, tam nie mogę, tam nie mam siły.
Nie, absolutnie, nie, nie, nie. Ja nic nikomu nie mówię, co mi jest, jakie ja mam dolegliwości, dlatego nie chcę mówić. Po co?
To jest moje, mnie boli i tyle. A co mi z tego, że ja tobie to powiem? Co ci to da? Co mi to w tym pomoże?
Ale mógłbyś w ogóle jakąkolwiek pracę teraz wykonywać?
Nic. Mógłbym, ale na pewno nie jakąś ciężką, na pewno nie, powiem ci. Nie wiem, no tak mi się wydaje, że mógłbym, no nie jestem w stanie ci tego powiedzieć, nie? Nie wiem. Nie wiem, Jacek, nie jestem w stanie powiedzieć.
No zobaczymy, co czas przyniesie, bo to...
Oczywiście. Wiesz, ja się szykuję ze świadomością nie na stuprocentowego, na połowę, na pięćdziesiąt, nie?
Mhm.
Ale z biegiem czasu, z biegiem czasu może na pewno nie dojdzie do tej formy, co była, co była. Na pewno nie. Ale dojdzie do takiej formy, gdzie na ten wiek, co mam,
Wiesz, to by też było fajnie, gdyby Patrykowi się udało, żeby to jakoś tak dwóch, wiesz, kumpli ze Strasę.
wie. Jego sprawa. Nie, nie. Patryk już, Patryk nie. Patryk nie jest kolega.
Dlaczego? Nie mów tak.
No ja nie mówię, Patryk mnie oszukał. Teraz w tym tygodniu dwa razy.
A.
Okradł mnie z pieniędzy. Koniec. Przykro mi.
A Patryk ciągle jest w swoim uzależnieniu?
Tak. Słuchaj, Patrykowi dwa razy pożyczyłem pieniądze, trzy razy mu pomogłem bardzo. Nie oddał mi ani centa. Powiedział, idź mi stąd, jak poszłem po swoje pieniądze, gdzie ja potrzebowałem. Powiedział, idź mi stąd. Dobrze. Dzisiaj to samo było. Dzisiaj mu to samo pożyczyłem. Pomogłem.
Dobry obyczaj.
Dobrze, no ale słuchaj, Jacek, przysięgam, ja byłem głodny, a jemu dałem. Chodziłem, brałem ryż na mleku. Szłem do niego pytać, ile ma pieniędzy. Widziałem, żeby chciał. Ja byłem głodny. Uwierz mi szczerze, wróciłem, wziąłem dwie łyżki, zjadłem, zamknąłem, poszłem, jemu zaniosłem. Ja siedziałem głodny, on jadł. Powiedziałem koniec, nie? Okradł mnie dwa razy, koniec. Koniec. Wiesz co? Jakby ludzie się zebrali, by ci powiedzieli, tu ludzie, to co widzą, jak ja Patryka pilnuję, żeby nie był głodny, żeby wszystko miał, to byś się zdziwił. A za to, co on mi robi, nie? To byś powiedział, że ja jestem tu mam. Ale od dzisiaj koniec.
No ale to może dobrze, że masz serducho, trzeba być wyrozumiałym, trzeba ludziom wybaczać.
Od dzisiaj koniec. Od dzisiaj koniec. A wiesz czemu? Bo tak szczerze ci powiem, właśnie dzisiaj Patryk, za przeproszeniem, wyruchał mnie w dół.
Nie, nie chcę tego. Teraz powiedz, co jeszcze raz zrobił.
Przepraszam, ale tak powiem.
Co zrobił?
No.
Co zrobił?
Tak zrobił.
<laughs> Co zrobił?
Tak zrobił.
No nazwij to inaczej, no.
Tak zrobił. Poniżył mnie do samego dna.
Bo pomogłem mu, miał mi oddać pieniądze, gdzie wiedział, że potrzebuję na tabletki. Na tabletki potrzebuję, bo kupiłem maść za siedemnaście euro i brakło mi trzy i pół euro do tabletek, a pożyczyłem mu pięć euro do materiału. I miał mi oddać, zanim aptekę zamkną. Wiedział o tym. To poszedł bezczelnie, się zaśmiał i powiedział, że nie. Żebym szedł.
Tomku, znajdź na koniec tego spaceru jakiś milszy akcent, no.
Jesteśmy w domu.
O!
Koniec.
Jesteśmy w domu i koniec.
Jesteśmy w domu. Musiałem to powiedzieć, żeby wszyscy wiedzieli.